W zadaniu trzecim rozpatrujemy pewną funkcję wymierną określoną dla każdej liczby rzeczywistej x. No faktycznie, bo wyrażenie w mianowniku przyjmuje wartości większe lub równe siedem. To widać, bo mamy x dodać jeden w nawiasie do kwadratu, dodać siedem. I teraz wiemy, że pewien punkt P o nieznanej odciętej, ale znanej rzędnej należy do wykresu tej funkcji. I na tej podstawie mamy po pierwsze wyznaczyć odciętą punktu P, a następnie mamy wyznaczyć równanie stycznej do wykresu funkcji f, no właśnie w punkcie P. To zaczynamy. A skoro punkt P należy do wykresu, no to współrzędne punktu P spełniają wzór tej funkcji. F od x, właściwie f od x zero to jest trójka, więc zapiszmy, że trzy to jest, no i teraz mamy trzy razy x zero, ale dla wygody piszmy po prostu x, czyli przepisujemy wyrażenie z wzoru funkcji. I teraz mamy rozwiązać takie oto równanie. Zaczynamy od pomnożenia obu stron przez wyrażenie w mianowniku, co prowadzi do następującego równania trzy x do kwadratu, będzie redukcja. Dodać trzy razy dwa razy x, dodać trzy razy osiem jest równe trzy x do kwadratu, redukcja, minus dwa x. Mamy równanie liniowe. osiem x jest równe minus dwadzieścia cztery, a to oznacza, że x to jest minus trzy. No i teraz już napiszmy, że chodzi o punkt x zero. Teraz możemy przystąpić do wyznaczenia równania stycznej. Oto ono. Potrzebujemy współczynnik kierunkowy, czyli wartość pochodnej tej funkcji w punkcie x zero równym minus trzy. No to najpierw ta pochodna f' od x to będzie pochodna licznika, mówiąc krótko, to jest trzy razy dwa, czyli sześć x minus dwa. To mnożymy przez wyrażenie w mianowniku x do kwadratu plus dwa x plus osiem. I od tego odejmujemy licznik razy pochodna mianownika. Licznik przepisujemy, a pochodna mianownika to jest dwa razy x plus dwa. I to dzielimy przez mianownik do kwadratu, czyli x kwadrat plus dwa x plus osiem w nawiasie do kwadratu.
Widać, że czeka nas trochę pracy, więc trzeba uważać. Tutaj mamy tak sześć x razy x do kwadratu, czyli sześć x do potęgi trzeciej. Dalej dodać dwanaście x do kwadratu, dodać czterdzieści osiem x i teraz będziemy odejmować minus dwa x do kwadratu, minus cztery x, minus szesnaście. Teraz od razu będziemy zmieniać znaki. Będziemy odejmować poszczególne iloczyny. Na początku odejmujemy trzy x kwadrat pomnożone przez dwa x, czyli zgodnie z oczekiwaniem odejmiemy sześć x do potęgi trzeciej, więc tu będzie spodziewana redukcja. Dalej odejmujemy trzy x kwadrat razy dwa, czyli odejmujemy sześć x kwadrat. Teraz uwaga, będziemy dodawać. Mamy tutaj dwa znaki minus. Dodamy dwa x razy dwa x, czyli cztery x do kwadratu i dodamy dwa x razy dwa, czyli dodamy cztery x. Mianownik jest bez zmian, no to napiszmy sprytnie m do kwadratu. Teraz tak, po tej pierwszej redukcji będą jakieś następne pewnie. dwanaście x do kwadratu minus dwa x do kwadratu daje dziesięć x do kwadratu. Odejmujemy sześć x do kwadratu, więc dostaniemy cztery x do kwadratu i jeszcze dodamy cztery x do kwadratu, więc mamy osiem x do kwadratu. I teraz tak, czterdzieści osiem x, tutaj jest minus cztery x, ale tu jest plus cztery x, więc tutaj mamy redukcję i pozostanie czterdzieści osiem razy x i jeszcze mamy tutaj szesnastkę. Minus szesnaście, co dzielimy przez x do kwadratu plus dwa x plus osiem do kwadratu. Teraz obliczmy współczynnik kierunkowy stycznej, podstawiając w miejsce x wyznaczoną liczbę x zero równą minus trzy. Dla ułatwienia obliczeń warto jeszcze ósemkę wyłączyć przed nawias w liczniku. To nam daje w nawiasie x do kwadratu, czyli dziewięć. Następnie dostaniemy sześć razy x minus osiemnaście i jeszcze minus dwa. Na dole dostaniemy w nawiasie dziewięć minus sześć, dodać osiem do kwadratu. To daje osiem pomnożone przez minus dziewięć minus dwa, czyli minus jedenaście, co dzielimy przez dziewięć minus sześć to jest trzy, trzy plus osiem to jest jedenaście. Mamy tutaj jedenaście do kwadratu. Więc po skróceniu dostaniemy minus osiem jedenastych. No to już mamy praktycznie wszystko. Podstawmy to do tego oto wzoru.
Y jest równe minus osiem jedenastych razy x minus minus trzy, dodać f od x zero, czyli po prostu dodać trzy, co warto zapisać jako trzydzieści trzy jedenaste. To daje równanie stycznej, y jest równe minus osiem jedenastych razy x i teraz minus dwadzieścia cztery jedenaste dodać trzydzieści trzy jedenaste daje dziewięć jedenastych. Tak oto wygląda równanie stycznej do wykresu naszej funkcji w punkcie O odciętej x zero równe minus trzy.